O, kreatywny animator pierwszy. No cześć. Witam Krystian o Klockach, witam Borys Kasztan i witam Jar Jar Briggs. Napiszcie, czy mnie słychać. O, czyżby mnie nie było słychać? O, dobra, już się bałem, że coś jest nie tak. W ogóle jak szybko ludzie wbili. Już 5 osób, a nawet jeszcze live. A nie, już trwa minutę. No więc dzisiaj sobie animujemy. Ten kasztan to moje fake konto, hej. No to cześć Legość. Cześć typowa papaja. Jak widzicie po tytule, dzisiaj jest już ostatni live z maratonu. Ło, już 8 osób. Witam YZTV, fajnie, że moderator się pokazał i przywitał z wszystkimi. W ogóle, o, cześć Mondbrick. Jezu, jak ja to wymówiłem. Mondbrick. W ogóle zaraz przed samym live'em sobie przypomniałem o tym, co mi mówił chyba Groxix, czyli żeby zrobić zielone tło. I uznałem, że zrobimy to na live'ie, żebyście zobaczyli, jak się męczę z tą rolką zielonego papieru. Ale żebyście to lepiej widzieli, trzeba trochę oddalić kamerę i trochę podwyższyć. Witam, ananasowy kozak. Co się stało, że nie byłeś pierwszy? Dobra. No to spróbujmy. Myłem się. No to wybaczam. Wiadomo, trzeba być czystym. O Jezu, już czuję, że to będzie chyba niewykonalne.
Chociaż może. Wybaczcie, jeśli papier głośno słychać, ale nic na to nie poradzę. Ajajaj. Okej, już prawie. Dobra. Na razie jest okej. Myślę, że to się może udać. Sprawdzę, co tam na czacie. A co robisz z tym green screenem? To nie będzie jako green screen, tylko jako zielone tło, bo Groxix mi tak radził, żeby zrobić zielone tło i wtedy będzie lepszy efekt lasu. Legość, ja akurat miałem nagrywać Fortnite na drugi kanał i tu nagle powiadomienie. No to przykro mi, że ci przerwałem. Klockowy creeperek, perfekt. No to jeszcze nie jest skończone. Jeszcze tutaj sobie przygotowałem trochę takiej fajnej substancji, którą można przyklejać różne rzeczy do ścian, na przykład plakaty, i ona łatwo odchodzi i prawie nie zostawia śladów. Jak dłużej pobędzie, to już zostawia, ale przy krótkim kontakcie ze ścianą nie zostawia śladów. Dobra. Czy to się uda? Dosuńmy teraz płytkę. I czy to w ogóle wygląda dobrze? Ocencie, czy to wygląda lepiej niż z tym niebieskim tłem, czy... Dobra, co tam na czacie? Jestem dziś szczęśliwy, bo moja nazwa się przydała, byłem na dworze i jeszcze live. Plastelina. Nie, to nie jest plastelina, to jest coś lepszego. Super to wygląda. No to fajnie. To brzmiało dwuznacznie z tą cieczą. To nie jest ciecz. Oj. Puściło. Kiedy jakaś animacja? Jak skończę tą? Wygląda fajnie. No dobra, wygląd... Ojeju. Wygląd to jedno. Funkcja.